Dlaczego można kochać umowy śmieciowe? Dla kogo mogą być atrakcyjne? Dziś postaram się odczarować umowy zlecenia i umowy o dzieło. Nazywam się Karolina Gartner, jestem specjalistką do spraw kadr, płac i ZUS-ów. W naszej firmie Księgowi Specjaliści jestem odpowiedzialna za prawidłowość wyliczeń wszelkich wynagrodzeń, składek do ZUS, umowy, akta osobowe i tym podobne. Słowo śmieciówka na dobre weszło do języka polskiego i jest używana w stosunku do umów cywilnoprawnych, czyli do umów zlecenia i umów o dzieło. Kto może pokochać swoją śmieciówkę? Jeżeli jesteś studentem i masz mniej niż 26 lat, to może warto wejść w ten związek. Będąc studentem często łączysz edukację, pracę, cenisz elastyczność. Jesteś osobą zwolnioną z podatku, tak zwany PIT 0. Podpisując umowę zlecenie, nie ma konieczności oskładkowania tego w ZUS-ie. To znaczy, jeżeli umówisz się na wykonywanie jakiejś pracy ze stawką 24 zł na godzinę, to nie musisz liczyć, czy jest to brutto, czy jest to netto. Dla Ciebie jedno jest równe drugiemu. Żadnych obciążeń. Na Twoje konto wpływa umówiona stawka. Może być to dla Ciebie argument podczas szukania pierwszej pracy czy praktyki, bo po stronie zleceniodawcy również tych obciążeń nie ma. Warto wiedzieć, że minimalna stawka godzinowa na umowie zlecenia w 2022 roku wynosi 19,70 brutto. A może jednak coś twórczego i umowa o dzieło? Jeśli oczekiwany rezultat Twojej pracy okaże się utworem, który będzie się mieścił w jednej z działalności twórczych wymienionych w ustawie o PIT, to osoba wykonująca dzieło zapłaci podatek od połowy swojego dochodu, a składek do ZUS i składki na ubezpieczenie zdrowotne nie zapłaci w ogóle. Brzmi dobrze, prawda? W umowie o dzieło nie skupiamy się na samym procesie tworzenia, ale na maksymalnym określeniu w sposób precyzyjny efektu naszej pracy. Jest to tak zwana umowa rezultatu. Masz mieć swobodę czasu, miejsca, sposobu wykonywania, a więc znowu elastyczność, a do tego wymierne korzyści w postaci odliczenia podwyższonych kosztów uzyskania przychodów i brak ZUS-ów. Jak widać, śmieciówki nie są takie złe. Jak wszystko w życiu, kwestia wyboru. Ważne, aby decydować świadomie. Jeśli nurtują Cię tematy kadrowo-ZUS-owo-płacowe, podzielcie się w komentarzu, co wydaje się trudne, niezrozumiałe albo czego chcielibyście się dowiedzieć. Zapraszam do zasubskrybowania naszego kanału i obserwowania wszystkich naszych profili w mediach społecznościowych. Do zobaczenia!